W tym zadaniu musimy ustalić, ile jest wszystkich różnych liczb naturalnych czterocyfrowych nieparzystych podzielnych przez pięć. Spróbujmy zatem narysować symbolicznie naszą czterocyfrową liczbę naturalną i zastanówmy się, na ile sposobów w każde miejsce możemy wpisać cyfrę, aby spełnić warunki zadanie. zadania. Nasza liczba ma być podzielna przez pięć, czyli na pewno musi się kończyć na zero lub na piątkę. Ma być również nieparzysta, czyli z tego wynika, że nie może kończyć się na parzystą cyfrę, czyli zero nam niestety odpada, zatem może się kończyć tylko na pięć, aby była podzielna jednocześnie przez pięć i była nieparzysta. Także na ostatnie miejsce naszej czterocyfrowej liczby naturalnej możemy wpisać tylko piątkę, więc tu mamy tylko jedną możliwość na wpisanie cyfry. Co możemy wpisać na miejsce przedostatnie? Tutaj możemy wpisać dowolną cyfrę. Cyfr mamy dziesięć, od zera do dziewiątki, czyli może to być zero, jeden, dwa i tak dalej, aż do dziewięciu, dowolna z tych dziesięciu cyfr, czyli tu mamy dziesięć możliwości. Tak samo to miejsce tutaj nie ma znaczenia, co wpiszemy, zawsze będzie dobrze, także mamy dziesięć możliwości. A na pierwsze miejsce możemy wpisać dowolną cyfrę poza zerem. Jeżeli byśmy wpisali zero, no to nie mielibyśmy wtedy czterocyfrowej liczby, tylko trzycyfrową. zero nie może stać na początku. Możemy tu wpisać jedynkę, dwójkę i tak dalej, aż do dziewiątki, czyli tutaj mamy dziewięć możliwości. Zatem wszystkich czterocyfrowych liczb naturalnych, które spełniają warunki naszego zadania, mamy z reguły mnożenia dziewięć razy dziesięć razy dziesięć razy jeden, czyli tyle, ile podano w podpunkcie B.